Hej, cześć, siemanko, z tej strony JakoTako i witam w następnym odcineczku, następnej serii odcineczków z Outlast dwa. Moi drodzy, skończyliśmy w tym miejscu, gdzie ten e, typek sobie tam gadał do nas. O, tak. Skończyliśmy sobie w tym miejscu. Chciałbym z góry podziękować e, za wszystkie lajki, za komentarze, jeżeli jakiekolwiek się tam... Czy wiem, że tam e, ogólnie, e, no, oczywiście mało osób ogląda tę serię, bo mało osób ogląda gameplaye w dzisiejszych czasach ogólnie. Tak więc, whatever, ale dziękuję za każdy komentarz i za każdą łapeczkę w górę i zachęcam oczywiście do zostawienia. O, wow, Giewont. Nie wiedziałem, że jesteśmy w Polsce. No dobra, e, jak to się e, V... Dobra, okej. Okay. E, pamiętam.
That has to be the chapel.
Większość pamiętam w takim razie. Dobra. To idziemy dalej. Moi kochani, czy jesteście gotowi na to, żeby się posrać ze strachu? Ja chyba nie. I don't know. Mam skoczyć? Chyba tak. No skacz. Dobra. Tutaj wziąłem baterię. Thanks, bro. Thanks, brother. Brother. You are my brother from another mother. Oh yeah. Dobra. Zobaczmy, co ten przebrzydły świat ma nam do zaoferowania. Mogę tutaj iść? Rozumiem, że mam wejść tędy. Gra mi tak lekko podpowiada. Hmm. What the hell was that? Okej. Okej. Nie wiem, czy chcę. Hmm. Oh, sheesh! Tego nie widziałem. What the heck? Jaka gigantyczna głowa. Mamy tutaj jakąś karteczkę. Kolejne martwe dzieci. Knot mówi, że e, takie dzieciobójstwo to nie grzech, ponieważ wszyscy jesteśmy w Bożej armii. Ok, to sobie przeczytamy e, później. W sensie tutaj będziemy mieli...
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
O. Tutaj mamy to zapisane. Kolejne martwe dzieci. O. Ponieważ wszyscy jesteśmy w Bożej armii, męczennicy polegali na polu walki przeciw arcydiabłu. Wszystkie te dzieci z poderżniętymi gardłami i spalonymi ciałami będą czekać w nienaruszonym stanie w raju. Papa Knot również mówi, że nasze grzechy od, odnajdą nas w naszych snach. Nasze grzechy odnajdą nas w naszych snach. To drugi raz, what? Ale jaśnie tylko o zamordowaniu swoich dzieci. Okej. I budzę się ze śmiechem na ustach. Pobudzony często mokry od... Jezu, dobra, nie, nie chcę tego czytać. <laughs> Nie, nie, nie. To trochę too much for me. Too much for me. Too much for me. Chcecie, to sobie możecie to przeczytać, zastopować, przeczytać. Ja będę szedł dalej, bo też nie chcę marnować zbytnio czasu.
E, szczególnie, że nie wiem, jak długa jest ta gra rzeczywiście. Ja nie chcę też rzeczywiście... Nie chcę też za bardzo wam tego czasu zabierać. Dobra, tu mamy Papa Knota. Idziemy na górę, rozumiem. Tutaj chyba nie ma nigdzie baterii. Fidget spinner, okej, okej. What?
God himself killed his own child, nailed him to a tree, and hung him, suffering for days before he died.
Czy oni czytali w ogóle Biblię tą, tą, tą taką jakby tą? Tą taką normalną, czy... Okej. A, okej. Mówi mi tylko, że mogę to odsunąć. Jestem, który jestem, no tak, czyli imię Pana Boga. Co? Jesteśmy strażnikami bramy, która broni przed świat przed antychrystem. Jesteśmy w sromie Armagedonu. What the fuck? Sullivan. Papa Ezekiel, kłamca, szarlatan, świątynia, ar... co? Artretyzmu, <laughs> uzależniony. Tchórz, gwałciciel, dzieciobójca. Odchodzę i zabieram ze sobą wszystkich, którzy są, którzy są na tyle odważni, żeby ujrzeć prawdę. Chodźcie po nas, ścigaj nas, coś, chodź po nas, ścigaj nas. Czekamy i z chęcią zabijemy i... E, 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 każdego, kogo wyślesz za nami. <clears throat> Nie nienawidzę cię. Czy Jezus nienawidził chrzciciela za to, że był Żydem? Co? Co? Wait, wait, wait. Czy Jezus nienawidził chrzciciela za to, że był Żydem? Dlaczego miałby to robić? Przecież Jezus też był Żydem. Palestyńczykiem był. Nie odnalazłby prawdy bez lat spędzonych przy swojej ignorancji i bredniach. Nigdy nie znalazłbym w sobie odwagi do poszukiwania prawdy. Twój Bóg to jest dzieciny zabobony. Ta wiara jest żenująca. Znaki prawdziwego Ojca były już tuż, były już przed tobą, przed nami wszystkimi, a ty, chełpliwy, łatwowierny, głupi, ty myślałeś, że wizje były karą zesłania, zesłaną przez jakiegoś rozgniewanego i złowieszczego Boga. Twój Bóg się boi, bo twój Bóg nie jest wcale żadnym Bogiem. Twoim Bogiem jest twoje własne ego, <clears throat> bezbronne i fałszywe, żenada. Mój Bóg wcale nie jest Bogiem, ale jest... Co? Mój Bóg, mój Bóg wcale nie jest Bogiem, ale jest prawdziwy, jest tutaj w każdej chwili. What? Uniesienia? W każdej chwili uniesienia jego dziecko. E, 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 ten świat do wiecznej chwały. Ło. Sorry. Mój telefon brzęczy. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał za bardzo. Najwyżej go schowam. Eee, nie proszę, żebyś do nas dołączył, mówię ci, dołącz. Nie proszę, żebyś do nas dołączył, mówię ci, dołącz do nas, bo nasza miłość jest silniejsza niż potrafisz sobie wyobrazić. Okej, Wal. Eee, który, który to jest ten Wal? Bo ja wiem, że to był ten ksiądz taki, nie? Jakiś, o którym była wcześniej mowa, ale czy my go widzieliśmy? Chyba nie. Eee, tutaj to, to mogę odsunąć. A zaraz, zanim to odsunę.
Okej. Nic nie słychać. A muszę przytrzymać, dobra. Are, are you ready? <coughs> U, szatan. Hello? Hello? Kic, kic. Dobra. A...
That might be an elevator. It's up there, isn't it?
Oczywiście, że tak. <clears throat> To może przed tym łyczek. Brilliant. Let's go. Ktoś gdzieś sobie umiera. That's new.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord.
O Jezu, znowu ty?
The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Czy to nie jest ona? Nie, to nie ona. Ona ma jeszcze tamtą kostuchę taką jakby.
Waiting. There's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing
Tutaj też kogoś jakby słyszę.
place of breaking forth, yes, the children of heaven, but also
O, o. Nara.
God.
Mnie tu nie było.
Our
Spieprzaj.
not for redeeming.
Okej.
We are robed in the crimson glory.
Czy ona tu wejdzie?
Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up, and all debts to God come due.
Czemu nie widzę napisów? W sensie nie ma napisane w ogóle, co ona mówi. Whatever. Nie potrzebujemy w sumie tego. Pewnie gada to, co tam ci poprzednicy przed nią gadali ciągle.
Are in the sorrow
No, chodźmy tak tutaj na dół. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Miejmy nadzieję, że nie śmierć. Nasz bohater już się omsknął o nią parę razy. Dobra. Aha. Jestem tu, bo... Tak, po prostu nic tu tak naprawdę nie ma, okej. What?
in the crimson glory of Revelation. Rejoice. Revel in the ecstasy.
Gdzie ona jest?
The sins up and all debts.
Ha.
There's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a Travailing woman.
A, wróciła na miejsce. Okej.
From this arbor is the place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also
Dobra. Zamknij papę.
God is great and not is and not will ransom us from the power of the grave.
Cholera. Nie w tym momencie. Okej.
Not
Okay. Mogę? O lol. Garom. Mmm. Mm, mm. Interesting. Dobra, mamy jakieś tutaj potwory z The Forest. Mamy jakiegoś typka, który sobie leży pod łóżkiem. Very interesting. Rozdział szósty. Okej, co my tutaj mamy w takim razie? Rozdział szósty. Gdy ujrzałem żyjące stworzenie, Boże... E, lamentacje? Roz, rozbrzmiewające w <clears throat> moim umyśle, zapytałem, czy jesteście tymi czterema e, przedziwnymi stworzeniami objawi, objawionymi Ezechielowi? A z nieba słychać było głos, który rzekł do mnie: Synu człowieczy, ten anioł objawia się przed Ezechielem i przed tobą, albowiem wasze brzemiona są jednakowe. Będziesz Ezechielem w tych, <clears throat> w tych nieszczęsnych czasach i Mahometem dla jego wybrańców, i Noem dla e, powodzi rozpalonej krwi, która niszczy pogan i e, sadecjuszów. Jezus Maria, trudne słowa, nie jestem gotowy. I faryzeuszów. I jak cztery prawdziwe stworzenia Ezechiela, <clears throat> i jak Jan, i jak Izajasz, i Daniel, e, ujrzyj koło na ziemi obok żyjących stworzeń. Wygląda... E, okej, coś tu ciekawego jeszcze jest? Pierścienie wokół, okej, bla, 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 bla. Okej, nic ciekawego. Jak chcecie sobie to przeczytajcie, ale to nie wiem, to jest jakaś ta fałszywa, czy fałszywa, to bla, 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 nic nie wnosi. Po prostu, po prostu to jest coś, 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 czego nie potrzebuję.
Don't turn your back on Papa Not! You don't turn your back on God!
Przepraszam. Niepotrzebnie tutaj wszedłem tak naprawdę.
rejoice. Blood in the ecstasy of the Lord.
O.
The sins of Zion are bound, and all debts to God come due.
Hello?
There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Jak ona wie?
From this arbor is a place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation.
Przeszkadzam pani? Cieszę się, że nie. Do widzenia.
For God is great and not, and not will ransom us from the power.
<laughs> X D, o co chodzi? Niech se gada, jakby może nie wie, co się dzieje.
God will redeem us from death.
Co masz w lodówce? Nic? Okej.
For even redemption cannot be hid.
Panie Jezu? O, mogę się schować. Lol. Dobra.
In the crimson glory of revelation.
Rejoice.
Mm.
Revel in the ecstasy of the Lord.
Dobra, tutaj nic nie mamy, ale możemy tutaj na dół, na górę.
Bound up and all debts to God come due. There's wailing.
Czy ja tu nie byłem już? A bliźniacze po prostu domy tutaj są, dobra.
It is joyous all, for we
Jakieś ciekawostki, jakieś rzeczy, cokolwiek. Fajna lalka, no, fajna, fajna. Hop.
breaking forth the children of hell, but also opportunity of our
Hop. Nic, no dobra. To pójdziemy dalej. Może jakieś baterie? Nie? No dobra.
his prophet, and Noth will ransom us power of the grave.
U, się przestraszyłem przez chwilę, myślałem, że ktoś tutaj stoi.
Noth will redeem us from death. For even redemption cannot be hid.
Ten pan Not, którego wy tak wyznajecie bardziej niż pana Jezusa, to tak trochę mi się wydaje takim fałszywym prorokiem jest.
Revelation.
E, ogólnie Jezus ostrzegał. Nie wiem, czy kojarzysz Jezusa.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord.
Dobra, weź.
The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Nie podchodź do mnie, zarażę się.
There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all.
Dzięki. Dzięki, Smotko. Aha.
We are sorrows.
O, cześć. Ajajaj. Panie kochany.
Abba is the place of breaking forth of yes, the children of hell, but also
Wypieprzaj. Uhu. Uhu.
great Enoch is his prophet, and not will ransom us from the power of the grave. Not
Cholipka.
even redemption cannot be hid.
Żem się wkopał. No nie spodziewałem się, że typek wyjdzie tam z tego domu.
Rejoice, revel in the ecstasy of the Lord.
Wyszedł?
Zion are bound up and all debts to God come due.
Może.
There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all. For we are in the sorrows of a travailing woman.
Hello?
From this arbor breaking forth, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation.
On tu nawet nie wszedł? O, dobra, cool. Ej, widziałeś takiego ziomeczka, który tutaj...
Great Enoch is his prophet, and Noth will ransom us from the power of the grave.
Kojarzysz?
Noth redeem us from death.
Taki ziomek tutaj łaził.
For even redemption cannot be hid.
O!
Oh, in the glory of revelation.
Tam jest. No.
Rejoice, revel, sins of Zion bound up and all debts to God come due.
On tak po prostu może otworzyć te drzwi, ja myślę, że muszą wyważać je.
There's pain, there's blood, but it is joyous all. For We are in the sorrows of a travail.
No to cały odcinek siedzenia w szafie. Witam serdecznie w mojej szafie. E, vlogi z szafy, niczym pan e, Rock Alon dwa K,
God is great enough
A K A Remigiusz Maciaszek.
power of the
Dobra, do odważnych świat należy. Przeładuj tego karabajna. I robimy to.
Oh,
Oh! Hello! Come on. Come on. Come on. Huh! Ale strafing.
the bound up and all that God come do.
<laughs> Juppie! Juhu! Cześć.
There's pain, there's blood, but it is joyous all.
A już mnie zgubił? <laughs> X D.
For we,
Mogę tutaj wejść? Hehe, co my tu mamy?
Abba's
Dobra, wyłącz to coś.
children of hell,
Przyjacielu, co ty tutaj chowasz przede mną?
our salvation. God is great is his prophet, and
On tu idzie? Nie wiem, ale zamknę drzwi. Okej, cool. Um, tak, co my tutaj mamy?
will redeem us from death.
Czy jest tu coś wartego mej uwagi? No, zdecydowanie tutaj była ostra impreza. Zaraz oni są bez... A nie, już myślałem, że oni są bez głowy. Oni mają głowy, tylko jakby poduszeni zostali, czy coś? Niedobrze. Nic więcej? Na balkonie?
But it is joyous all.
O, wylazł.
Are in the sorrows of
Typie! Masz burdel w domu.
Abba's race of breaking forth again, the children of hell, but also our salvation. God
On tu wlezie?
and not will ransom us.
O, o, jest coraz bliżej.
Not
E, mister, mister, don't do it.
not
Uh-oh.
oh, in the crimson glory.
Nara, poszedł w drugą stronę. Albo jeszcze nie.
Rejoice
Juan!
in the
Juan, idź w tamtą stronę. Już. Get out.
the city bound up and all that God come.
Oh, fuck. Idzie do domu. Wejdzie tu. Już to wiem.
There's pain, but it is joyous.
Już to wiem. Ha? No dawaj. No dalej.
Are in the sorrows of
No. No come on, zrób coś.
breaking forth
Będziesz tak stał przed, przed tymi drzwiami?
but also
O.
our salvation. God is great enough and not power of the grave, not
Miecz nie ma. Łup, łup. Mogę już wyjść? Proszę.
not
Mogę oknem spróbować. Nie, są zabite dachami, goddammit.
in the crimson glory.
Wszedł tam akurat, gdzie ja muszę pójść. No już. Psik, psik.
All that God come loose. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all. We are in the sorrows.
Wow, dzięki. Gro, pozwól mi. O!
Abba is the place of breaking forth
Dobra.
hell, but also we our salvation. God is great and not is the prophet.
No żartujesz sobie.
A ransom power of grace, not will redeem us in
O, dostałem kartę.
Oh, sings in glory of revelation.
Really?
Rejoice, revel in the ecstasy of the Lord. The sins you find bound up God come loose.
Idź stąd. Kurwa.
There's blood, but it is joyous all. We are in the sorrows of a travail. In this Abba is the place of breaking forth.
Mhm, tak, tak. Mhm. No, tak właśnie było. No, cześć. Ale go zrobiłem. Pa. Hihihi. Huhu, hi, juhu. Dobra, elo mordo. Pozdrów rodzinkę.